Okej, siemano wam wszystkim, ja jestem Slenderfan, ale to jest już 12. odcinek z serii Zagrajmy w Knack 2, no Knack 2, właśnie, okej. Dobra, okej, jesteśmy w chapterze, który się nazywa Wieża Zegarowa, jest to drugi chapter piątej części, właśnie. Okej. I mamy tutaj paru potworów. O. Okej, dobra. Okej, gdzie musimy iść? Tędy nie, tędy nie. Dobrze, a może tędy, a nie. A może tędy? O. Nie. Dobra, to gdzie musimy iść? Aha, tędy może. No tak, tędy, dobra. A, no tak, dobrze. Okej. Wow. Aha, wspinamy się na wieżę zegarową. Okej, się pomniejszamy. Dobra.
Knack, znaleźliśmy windy, ale nie mają zasilania. Jak będziesz na górze, znajdź jakiś przełącznik.
A, okej, dobrze, idziemy sobie. Okej, teraz tu. I teraz, aha. Aha, tędy, dobra. Spoko. O, skakujemy. O, fajnie się chodzi przez te tunele. Okej, teraz tędy jeszcze mam jeszcze zapis. Okej, dobrze, jeszcze to zniszczę. Okej. Nie, kurde. Aha, jestem tu. Ach.
Okej, dobra. Okej, dobrze. Jesteśmy teraz dalej. Okej, dobrze, przenosimy się. Okej, możemy sobie iść teraz tędy. Aha. I tędy. Spoko. Wow! Jak ja mam się tam... Aha. Dobra. Okej. Dobrze, gdzie mam iść? Może tędy? Możliwe. Jedziemy sobie windą.
Dzięki, Knack. Czekając, skołowaliśmy dla ciebie części.
Okej, dobrze.
Dzięki, stary.
Okej, no. I co teraz? Aha, mogę teraz tędy zjechać chyba. A już myślałem, że sobie pojedziemy tą windą, ale to jednak nie. Okej, dobrze. Idziemy sobie tędy teraz. Bo czemu nie? Jaki fajnie wygląda to miasto nocą.
Mam nadzieję, że muzeum nie jest zbyt zniszczone. Będąc tam, słyszałem, jak rozmawiali o ulepszeniu zabezpieczeń.
No i to bardzo. O! Zmiażdżyliśmy. Dobra. Zmiażdżyliśmy ich. Chodźmy sobie teraz szybko tędy. Okej. Dobra. Jeszcze ty. Dobra. Okej, no i zaraz idziemy sobie dalej. Właśnie. Okej. No dobrze, idziemy sobie dalej. Wow. A chodź tu. Kurde, mocny jest. Ale... O! Aha! No trzymam. Uderz go!
Okej, dobra. Jeszcze. O. Teraz go zniszczę. Okej. No, dalej, niszcz go. No, jeszcze trochę. Dobra, udało się. Okej.
Ludzie, musicie to zobaczyć.
Lukas, to jest wyższy goblin.
Racja, jak Jurik.
Tak, ale przecież nikt ich na oczy nie widział od setek lat.
Rzeczywiście różnią się od tych, które widzieliśmy przy ruinach.
Spójrzcie tylko na to. Widzicie, gdzie idą?
Do muzeum.
Chyba wszyscy wpadliśmy na to samo.
Powinniśmy ich zatrzymać.
Nie. Bądźmy pierwsi i sprawdźmy, czego chcą.
To sprytne. Nieźle. Wy przedostańcie się do muzeum, a ja powiadomię Ksandera o zmianach.
Ewa. Uważaj. No co?
Nie mogę uwierzyć, że wyższe gobliny przeżyły.
Dobra. Lecimy sobie dalej jeszcze.
Musimy się śpieszyć. Trzeba znaleźć skrót.
Zapis, dobra. Och! Nie trafi. Okej, dobrze. Jedziemy sobie dalej, jedziemy sobie dalej. Ale fajnie. Okej, pomniejszamy się. Idziemy. Ło! Kurde. Już mnie zniszczyli. Dobrze. O. Dobrze. Okej. Uciekamy, uciekamy. Uff. No i uciekliśmy na całe szczęście. Okej, idziemy sobie po dachach. Wow. Super. Dobrze. Pewnie tam gobliny już pewnie będą na nas czekać. Oczywiście, że tak. Dobrze. Tego małego zniszczmy. O, proszę bardzo.
Albo tego dużego. No, proszę bardzo. No, tylko dwóch ich było. Aha, przecież musiałem za to się złapać. Okej, dobrze. Znaczy tego harpuna w sensie użyć. Okej. Dobra. Wow. Tam w tych pudłach nic nie ma. Mogłoby coś być. W sumie. Okej. Dobrze. Lecimy sobie dalej, nic nie ma, co nie ma. Okej, wow. My chyba idziemy do tego muzeum. Czy coś takiego.
I jesteś.
Chyba tak.
Chyba udało nam się ich ubiec.
Jak przejdziemy przez drzwi, uruchomi się alarm i będziemy mieli tu całą armię goblinów.
No.
A może dach?
Działa.
Aha. Okej, zaczynamy już trzeci rozdział tej części, czyli Noc w
Widzisz coś, na czym Knack mógłby się oprzeć?
Chyba są tam jakieś odpowietrzniki.
muzeum. Właśnie tak. Okej, wykonam go sobie jeszcze. No i tak, w tym odcinku już sobie skończymy tą piątą część. Właśnie. Okej, co by tu zrobić? Aha, pomniejszyć się. Wow. Ojeju. Aha. Aha, chyba najpierw musiałbym to gdzieś przepchać, tylko gdzie? Właśnie, daliby jakąś wskazówkę, a to nie. O właśnie. Okej. No dokładnie. Okej, dobrze. I teraz możemy się tam przedostać. O kurde, zleciałem. Dobra, to jeszcze raz.
Okej. No jest dobrze. Aha, teraz tam się dostanę. Okej. Ach. Zleciałem. Okej, czyli jeszcze raz, jeszcze raz. Naprawdę. No ja od nowa? Okej. Wiecie co? Ja sobie zrobię teraz cięcie. Okej, ludzie, w końcu się tutaj dostałem. Okej, ja muszę iść tutaj? Mogę się powiększyć? Mogę, okej. No jest już lepiej. Okej, wow. Aha. Gdzie ja muszę iść? Aha. Gdzie? Ja. Dobrze wszedłem w ogóle? Aha, chyba tak, tylko bym musiał... Mogę wyjść po dachu? Mogę wyjść po dachu, aha, czyli dobrze. Poszedłem. Okej. Aha. Aha, tutaj trzeba przyjść. Aha, trzeba wejść tu przez okno, tak? Dobrze, może być. Mi tam pasuje.
Elegancko.
Tego tutaj nie było. Ochraniany przez firmę Katrina. Czy to ta Katrina?
Tak, niestety. Moja była jest w branży ochroniarskiej.
Jak tęsknisz, możesz umówić się z jednym z robotów. Wyglądają jak ona.
Jak można zrobić milion klonów robotów samego siebie?
Powiesz nam kiedyś, co się między wami zdarzyło?
Ach, mógłbym. Ale dzisiaj nie chce mi się o tym gadać. Wygląda dokładnie jak ona. A? Tak. Dokładnie jak ona.
Dobra strażniczka, taka mechaniczna. Okej, wow.
To mi coś przypomina.
Szybko. No.
Okej. Dobra, jeszcze tylko ona. Okej. Dobrze. Okej, co się dzieje? Aha. Co ja mam zrobić? Aha, no tak. Wajcha. Okej.
Nieźle. Będziemy na bieżąco odłączać zabezpieczenia.
Dobra. Okej. Tutaj się pomniejszamy.
Więc co ciekawego słychać u Katriny?
Okej. Dobra. Aha. Tu jest wajcha. Okej. Dobra. Oczywiście powiększamy się, bo tam są przeciwnicy. Dobra, okej, już jeden pokonany, jeszcze tylko ty. Okej, dobra, wow.
Budzą się we mnie wyrzuty sumienia, że pomagam wam włamać się do muzeum.
Jakieś kryształy są. No, okej, dobrze.
Dlatego jesteś ulubionym wujkiem.
Korzystamy z naszego teleporteru. I co jest? Aha, bo to muszę przesunąć. Okej. Dobra. Okej. I co? Naciskamy na wajchę. I idziemy sobie jeszcze dalej. Wow. Okej, oczywiście znowu się pomniejszamy. No, nikt nas nie zauważy. Wow. Trzeba uważać. Wow. No właśnie, mówiłem. Ale tam. Całe szczęście jestem tutaj. No. A więc to w sumie nic się nie stało. Okej, Bigo. Ojeju. Okej, tam uciekł. Wow.
No, dalej. Pięknie, okej. Dobra. Szybko sobie przechodzimy, okej. Teraz tu. Okej. Dobrze. Aktywujemy sobie wajchę. Okej. Powiększamy się.
Ups, ślepy zaułek.
Okej, no i dobrze, idziemy sobie tędy. Teraz, okej. No właśnie. Co teraz? Aha, przez ciebie. Okej. Wow, jesteśmy w katalizacji? <laughs> Chyba tak, chyba tak. Aha, tu się powiększyć nie mogę. Okej. Ale mogę chyba z tego teleporteru skorzystać. Mogę? Mogę. Okej, dobra. Dobrze, laser oczywiście wyłączamy. Okej, udało się. No i co? Aha, tam musimy jakoś zejść. Oho, chyba muszę się chyba zawrócić tutaj. Albo tak mogę zaskoczyć? Nie. Muszę wejść do teleporteru mojego. O, wskazówka. Aha, i to przesunąć tutaj. No spoko. Okej, sprytny rak. Okej. Uhu. Gdzie trzeba iść? Chodźmy. No tutaj może najpierw. Okej, a co by tu zrobić? Aha, jakaś nowa moc.
Czy stara? Aha, tu jestem ten tajnak, wow. No to mi się już podoba i to bardzo. Aha, mogę, aha, teraz mogę tędy przejść.
Czysty kryształ, sprytne.
Dobra.
Laser nie widzi tego, co przeźroczyste.
Fajnie. Naprawdę fajnie. Ojejku. No dobrze, szybko idziemy. A chwila, czy to działa też na przeciwników? Niestety nie. Niestety nie. Okej, ale dobra. No przejdziemy sobie oczywiście to. Dokładnie powiększamy się. Kurde. Okej, wow.
Wow, to stary samolot doktora.
Dobrze, szybko się wycofać. Okej. Dobrze i co by trzeba zrobić? Pójdziemy sobie tędy w sumie. Ale mi się tajnak podoba. I to bardzo, ojeju. Ja zaraz zginę. Ojeju. Padłem. No dobrze, okej. No to zaraz do was wracam. Okej, dobra, już jestem i co, gdzie muszę to wystawić? Aha, tutaj, ale to ja muszę się tak ustawić. Dobra. Okej, ale ja mogę sobie jeszcze to jakoś wepchać. Mogę, okej, dobra. To no to idziemy. Właśnie. Okej, wow. Dobra, idziemy sobie tędy. Okej, dobrze.
Więc jak myślisz, ile może kosztować taki robot strażnik?
A co, chcesz sobie takiego sprawić? No, no.
Okej, co? Gdzie mam muszę iść? Aha, tędy? Chyba tak, znaczy tędy. Dobra, możemy już stąd... A nie, chwila. Ja muszę iść chyba tędy, z tego co mi się wydaje. O właśnie. Okej, tak. Tędy właśnie. Okej, pomniejszamy się szybko. Wow. No ładnie. O. Okej, dobra. Chodźmy dalej. Sobie. Tu mamy chyba części, o ile się nie mylę. No, dokładnie. Okej, szybko. Przyjdziemy sobie. Okej. O, dobra. Już padają wszyscy. Okej, dobra. Jeszcze tylko tamten. No dawaj, chodź. Okej. Wow. Dobra. Dobra, idziemy sobie dalej w sumie. Jeszcze dalej. Okej, wyłączymy sobie to. O właśnie. Okej. Powiększamy się. Okej, szybko ich niszczymy. I idziemy sobie jeszcze dalej. Właśnie. Okej. Dobrze. Wow, tu jest ten typ. Nie zauważyłem gościa. Okej, ale to on jest tutaj. Aha, przejście jest, dobra. To idziemy szybko. Okej, już troszeczkę trwa ten poziom. Aha, są... Tu są tylko punkty? Chyba tak. A nie, jest coś jeszcze.
Dalej, okej, dobrze, i co, jestem tutaj. Ojeju. Już tak nie ma. O, proszę bardzo, okej. Idziemy jeszcze dalej, jeszcze dalej. No dawaj. Jeszcze tylko, o, proszę bardzo. Okej. No idziemy jeszcze dalej. Naprawdę podoba mi się ten poziom.
Skończyli naszą wystawę. Super.
Cieszę się, że nie targaliśmy tych rzeczy na marne.
Ale chyba już... No już trochę trwa.
Zapis twego stworzenia. Po wielu latach badań doktor Vargas wreszcie odkrył tajemnicę reliktów i stworzył żyjącą, myślącą istotę.
No. Więc to już pewnie jest jego końcówka.
To takie niesamowite.
Mnie także się to podoba.
No, jest coś o mnie? Asystent doktora? To tyle?
Byłeś dobrym asystentem.
Nie mogli nawet wymienić mojego imienia? Przecież beze mnie doktor nigdy by...
Słyszycie to?
Gobliny.
Idziemy.
To, aha, dobra, to już koniec tego rozdziału, ale dobra, słuchajcie, ten rozdział wykonamy sobie już w kolejnym odcinku. Ten już będziemy sobie kończyć. A więc co? Ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.